Ty masz mnie zagłupią dzikuskę, lecz choć cały świat zwiedziłeś, zjeździłeś, wzdłuż i wszerz. I mądry jesteś tak, że aż słów podziwu brak. Dlaczego powiedz mi tak mało wiesz? Na lądzie, gdy rozglądasz się, lądując Chcesz wszystko mieć na własność, nawet głaz A ja wiem, że ten głaz ma także duszę Imię ma i zaklęty w sobie czas Ty myślisz, że są ludźmi tylko ludzie Których ludźmi nazywać chce twój świat Lecz jeśli pójdziesz tropem moich braci Dowiesz się największych prawd, najświętszych prawd Czy wiesz czemu wilk tak wyje w księżycową noc I czemu ryś tak zęby szczerze rad Czy powtórzysz tę melodię co z gór płyną Barwy, które kolorowy niesie wiatr Barwy, które kolorowy niesie wiatr Pobiegnij za mną leśnych ductów szlakiem. Spróbujmy jak pełne słońca dni. Zanurzmy się w tych skarbach niezmierzonych. I choć raz o ich cenach nie mów mi. Ulewaj z moją siostrą strumień bratem, A każdy z żywych stworzeń to mój duch. Jesteśmy połączone z sobą światem. A natura ten krąg życia wprawia w ruch To chmur, każde drzewo się pnie. Skąd to wiedzieć masz, skoro nasz je? To nie to, by tak się zwierzę. które kolorowy wyniesie wiatr, możesz zdobyć świat, lecz to będzie tylko świat, tylko świat.